Cześć, serdecznie Was witam na moim kanale Fajna Telewizja. Oczywiście na początek zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Taki przycisk subskrypcji znajduje się pod filmem, a będziecie zawsze na bieżąco z moimi najnowszymi odcinkami. Ok, dzisiaj taka e, istotna sprawa, czy jeździć na oponach letnich, czy zimowych, czy uniwersalnych, czy zmieniać, czy warto, czy bezpiecznie, czy niebezpiecznie. Otóż e, sprawdziłem to w praktyce. E, jeżdżę latem na oponach zimowych i są to zimowe w takim trochę stanie jak na zimę niespecjalnym, czyli mają około czterech milimetrów. Spójrzcie, jak to wyglądało rok temu, kiedy je założyłem i ile było po pomiarze bieżnika na oponie. Cześć, jesteśmy pod serwisem wymiany opon. E, sezon letni się zbliża, więc e, trzeba zmienić oponki sobie na inne. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Po wymianie Wam wszystko przekażę, co istotnego, ciekawego zauważyliśmy. To, co chciałem Wam zaprezentować, to zmieniłem opony na zimowe. Miałem taki komplet opon zimowych, jak to się mówi, niedotartych. Na zimę może trochę za słabe, ale na lato być może się sprawdzą. Stąd też mój test. Sprawdzimy sobie bieżnik tych opon. Tu mamy zero przecinek pięć milimetra. Tak jak sprawdzałem w całości, te opony mieszczą się w tych granicach, czyli pół milimetra. Tak samo lekko poniżej pół milimetra, zero przecinek czterdzieści pięć moglibyśmy powiedzieć. Tylnie opony.
Również, również zero przecinek pięć milimetra, opony firmy Kleber sto dziewięćdziesiąt pięć, piętnaście, sześćdziesiąt pięć. Planuję w nich jeździć przez całe lato. Po lecie sprawdzimy, jaka zużywalność jest tych opon. Jeszcze pokażę Wam stan licznika. Stan licznika. Spójrzcie na stan licznika. Czyli mamy sto pięćdziesiąt jeden tysięcy czterysta sześćdziesiąt jeden kilometrów. Czyli od ostatniego przebiegu jest przejechane około dziesięć tysięcy, także sprawdźmy sobie, jak wygląda teraz bieżnik. Przednie kółeczko sprawdzimy. Będę musiał gdzieś tu złapać. No mamy cztery milimetry. Trochę ponad cztery. No tu wychodzi trzy, ale to, to na takim spadku. Muszę skręcić nieco koła. Jeszcze raz tutaj. cztery milimetry. Opona tylna. Również cztery milimetry. I cztery milimetry. cztery niecałe. I również cztery. Tu tak po środku cztery z kawałkiem.
No i teraz najważniejsza sprawa, czy jeździć na oponach zimowych latem, czy nie. Otóż słuchajcie, byłem na tych oponach w Chorwacji i rzeczywiście jeśli chodzi o zużycie bieżnika, jest to bardzo, bardzo znikoma ilość. Myślę, że nie będzie tutaj dużo większego zużycia w porównaniu z letnimi oponami, czyli tutaj kwestia ta, że jakoś bardzo mocno się zużywają opony zimowe w czasie letnim ze względu na zwiększoną temperaturę, że guma jest tam trochę miękciejsza i inne takie sprawy. Myślę, że tutaj w praktyce zresztą to sprawdziłem i rzeczywiście ten bieżnik nie zużywa się jakoś specjalnie więcej. Myślę, że będzie to na porównywalnym poziomie. Co do bezpieczeństwa samego jazdy, no oczywiście jeśli jest sucho, jeśli wszędzie jest sprzyjające są warunki, no to też nie odczujecie żadnej różnicy. Hałas również nie jest, nie jest jakiś większy w oponach zimowych, ten szum opon nie jest jakiś specjalnie uciążliwy, a tym bardziej, że te opony, które mają, jak widzieliście, mają cztery milimetry bieżnika, więc nie są jakieś mocno chropowate, czyli mocno wbijające się w asfalt, żeby jakiś powodować mocny hałas. Jeśli to będą nowe opony zimowe, być może ten hałas będzie nieco większy, ale też teraz jeździmy z zamkniętymi oknami, szybami, także nie słyszymy praktycznie tego, bo nawet latem no, dziewięćdziesiąt procent myślę samochodów już wyposażonych jest w klimatyzację i, i raczej jeździmy po prostu z zamkniętymi oknami i używamy klimatyzacji. Dobra. Co do bezpieczeństwa i hamowania. Jeśli hamowałem na rzeczywiście nawierzchni mokrej, było tego deszczu sporo i asfalt był, można powiedzieć, cały pokryty wodą i podczas takiego mocniejszego deszczu, no to samochód rzeczywiście wpadał w poślizg, ale no nie był to jakiś poślizg ogromny, taki myślę, że to by był porównywalny poślizg do takiego, jak, jak to i by wyglądało na oponach yy, letnich, także nie jest to jakaś ogromna różnica, czy też wielkie niebezpieczeństwo jazdy tymi oponami po, w czasie lata. I też tutaj kwestię dużą będzie miało to, w jaki sposób jeździmy. Jeśli naprawdę nasza jazda jest, ma charakter bardzo sportowy i agresywnie ruszamy spod każdych świateł i tak dalej, no to oczywiście siłą rzeczy zwiększy się to na zużycie bieżnika, jak i, jak i bezpieczeństwo, no bo e, wtedy nawet Jeśli mamy opony letnie, bardzo dobre, no to przy takiej agresywnej jeździe, no to ten poślizg i tak wystąpi i tak. Także no tutaj nie ma jakiegoś cudownego środka na super bezpieczną jazdę, chyba że będziemy jeździli na łańcuchach w zimę, no to wtedy może ten poślizg by nie występował. No ale tu nie chodzi o to. Chodzi o to, czy jeździć na oponach zimowych przez cały rok. O, ja z praktyki popieram takie rozwiązanie, jest ono bardzo oszczędne. Jeśli normalnie użytkujemy pojazd i nie jeździmy jakoś specjalnie agresywnie, sportowo i nie driftujemy na zakrętach jakoś latem, nie zużyjemy tych opon zimowych specjalnie więcej niż byśmy to zużyli opony w tym wypadku letnie, więc tutaj nie ma z tym problemu. I co do bezpieczeństwa, tak jak mówiłem, jeśli jeździmy normalnie, nie wchodzimy w zakręt na przysłowiowym ręcznym i, i tego typu zachowania, no to też nie wpłynie to w jakiś sposób, myślę, na bezpieczeństwo. Oczywiście tutaj kwestię pozostawiam zupełnie Wam, to tylko moje spostrzeżenia i każdy będzie robił jak chciał, czy będzie jeździł na oponach letnich, czy będzie jeździł na oponach zimowych i zmieniał je co pół roku, także no tutaj każdy ma swoje prawo wyboru, jak najbardziej pozostawiam to w waszej gestii. Słuchajcie, komentujcie, jak to wy robicie, może też testowaliście w ten sposób opony, tak jak i ja, jakieś macie spostrzeżenia. Może się utwierdzę w moim pomyśle lub też i nie, może jednak jestem w błędzie. Czekam na opinię, jeśli Wam się podobało, oczywiście czekam na łapeczki w górę. I na koniec zapraszam Was do zakładki wideo. Zobaczycie tam odcinki, które już zostały nagrane dla Was. Jak i jeśli nie subskrybujecie jeszcze kanału, zapraszam do subskrypcji, wtedy będziecie bieżąco, na bieżąco z moimi odcinkami. Zapraszam i do usłyszenia. Myślę, że będzie jeszcze sporo kwestii poruszanych w temacie e, motoryzacji, jak i podróże, tak jak to widzicie na kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!